Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry i pykamy sobie w Resident Evil Revelations. W, w poprzednim odcinku zakończyliśmy tutaj w tym czymś tutaj takim dużym, dużym. E, zobaczmy, co tutaj jest u góry w ogóle też. Tak a propos tego wszystkiego. Tam mamy zejście w dół tutaj. Tak w razie W już tutaj przeglądniemy sobie szybko wszystko tutaj. E, nic nie ma, znaczy poprzednio to e, nie działa, okej. E, poprzednio zakończyliśmy trochę dalej tutaj, no ale e, tutaj no trochę nas cofło, bo tutaj był zapis. Tutaj w ogóle zamknięta. E, zamknięte, tutaj coś też mamy, ale tutaj mamy chyba... A, tutaj możemy jeszcze coś tutaj, ale czekajcie, e, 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 czekaj, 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 gdzie ty się pchasz, chopie? E, tutaj mamy też zamknięte. Więc tutaj mamy co szukać. <clears throat> I tutaj mamy już te schody, więc chodźmy jeszcze tutaj zobaczyć, co tutaj się znajduje. E, ogólnie, bo chciałem to zobaczyć tutaj, ale tutaj chyba potrzebujemy... A nie, możemy przejść. Więc zobaczmy. Wiem, że powinienem iść gdzie indziej, no ale no tutaj już jesteśmy, to chcemy to zobaczyć. E, co tutaj się od... od e, sprawdza. No ładuj się, mój drogi, ile można te drzwi otwierać. Dobra, gdzie my jesteśmy? Bo nie, do... Nie wiem, co to za miejsce, ale może tutaj przyjdziemy potem. Pierw bym chciał iść tam, gdzie my byliśmy w poprzednim odcinku. Pierw tamto całe pozwiedzać. O nie, teraz czekać trzeba. E, ogólnie ten tutaj. No, te tutaj wczytywanie to jest tragedia, moi drodzy. E, więc pierw lecimy tam. Pierw lecimy w dół, tam na sam dół, tam gdzie byliśmy w poprzednim odcinku. Tam gdzie zakończyliśmy ogólnie. I tam sobie to zrobimy. Więc tam pójdziemy, bo tam też mamy snajperkę, moi drodzy. E, a coś czuję, że ona się może przydać. Więc na pewno ona tutaj jako tako. Musimy tutaj zejść w dół. Tutaj też nic zbytnio nie będziemy mieli. No ładny zegar, fajny, fajny, ale tutaj się nie zda na nic nam. Nie pomoże nam niestety. Więc to mamy... Aha, otwarte też, tak? To tutaj nie, bo tutaj też by mogliśmy iść, ale my szliśmy wtedy pod schodami tutaj, więc E, tutaj mamy wiele dróg. E, tutaj, żeby sobie gdzieś przejść, ale my pójdziemy tam, gdzie mamy iść po prostu. Duże to tutaj fajne. Tutaj w ogóle nie ma windy. Też nie działa. Więc spoko. My tutaj w poprzednim odcinku poszliśmy tutaj, czy nie? Nie, tam my poszliśmy, bo tutaj zamknięte. Dobra, to czyli tam my poszliśmy. Dobrze myśleliśmy. Cały czas myślałem, że my tutaj otworzyliśmy drzwi pod schodami, ale to jednak błędne, moi drodzy. Więc lecimy tutaj, ktoś już to powybijał, moi drodzy, tutaj jakieś szkiełko. Kurde, jakby co, przepraszam, bo mam katarek, katar lekko. I lekko zatkany nos, więc mogę trochę inaczej mówić. Ale to nic tutaj. Eee, my tutaj lecimy dalej. Okej. Okay. Dobra, lecimy tutaj, tutaj pierw. Mamy nóż, mamy wszystko. Więc mamy amunicję jeszcze więcej. Więc nam się przyda tutaj drzwiczki niestety zamknięte, więc nic nie zrobimy. No ale możemy iść dalej tutaj. Eee, tutaj właśnie zakończyliśmy w poprzednim odcinku, moi drodzy, tam już jest ta snajperka. Eee, z czego jestem chyba najbardziej z- zadowolony. M cztery zero. Okej. Tutaj już mi to przeładuj wszystko. Okej, siedem. I tutaj mamy zapisywanie, moi drodzy. Okej. Dobra. Aha. Przeładuj. Mayday. Dobra. A i zezłem się. Patrz, no ja nie umiem celnąć przy... Dobra. Dobra, jest, udało się za którymś razem. Dobra. Tutaj chyba już nic nie ma innego, czekaj. No nie. Tutaj też nie. A, to czekajcie, Q. Okej. Spoko, więc dajcie mi teraz C.
There's monsters hiding behind every corner.
Coś ty tam mówi.
And we have yet to find one survivor.
Okej. Tutaj widzę wszystko, moi drodzy. Czy tutaj możemy coś sobie... Okej, szybkość strzału. O, no ja pierdzielę, ile tego tutaj jest. Dobra, czekajcie, ja bym chciał tutaj obrażenia i szybkość strzału, okej, a tutaj? Yy, serię tego nie mogę. Ale to tutaj to mogę, seria, dwa strzałów.
No okej, ja coś szczerze tutaj ogólnie coś będzie. Ja wiem, że tutaj będzie części, tutaj będzie rozpierdziel. Ogólnie. E, tutaj, a z drugiej strony tutaj chyba ten. Tutaj też to, ale tego chyba też nie możemy otworzyć. Moi drodzy. E, I szkoda, szkoda. Więc niestety musimy iść tu. E, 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 czekajcie, bo mamy jeszcze jedną część jakieś. E, szybkość strzału, okej. No patrzcie, no. Szybkość strzału, okej, mamy do snajperki już fajnie. Do... Trwa zapis, moi drodzy, więc... Okej, więc się zaczyna tutaj.
Mayday.
E, tutaj to mamy już zamknięte, więc się nie wydostaniemy.
Is the Queen Zenobia.
Okej, czy tutaj coś mamy?
Emergency call number.
Dobra.
Mayday. Mayday.
Dobra.
What the?
Okej.
Stronger than the others.
Okej. Dobra. Dobra. Dobra, mamy to jeden taki konkretny strzał. Okej, przeładuj to szybko. Dobra. Eee, tutaj mamy tak. Dobra. Dobra. Dobra, kolejne te bum bumy. Oj ty panie. Dobra, mamy to. Okej. Dobra. Szybko. Oj, no ja pierdzielę, no. Katastrofa, ludzie. Y. Dobra. No ja, dobra. Jesteśmy w czarnej dupie, moi drodzy, umieramy. Tak. Dobra, mamy to. Aha. Okej. Dobra, jest.
Please stop. I'm
Dobra. Okej. A, do pistoletu, dobra. Dobra. A jeb mi, dobra, zajebiście. No tak, jeszcze lepiej. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, lecimy tutaj szybko, szybko. E, ogólnie naładuj. O nie, dobra. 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 Aha, no ja pier... Dobra, leć na tą górę. Dobra. Okej. Okay. Tutaj gdzieś jest ogólnie... E, moi drodzy, takie... Czy coś było, czy nie, bo teraz nie wiem. E, tutaj mi to przeładuj w ogóle. E, ogólnie tak. E, czy ja tutaj coś mogę zrobić takiego, żeby... Dobra. Przeładuj tutaj. Okej. No chodź tu. Idziesz, mój drogi? Dobra. Chodź tu, ja się, ja się poświęcę, chodź. Tylko tutaj wejdź, moi drodzy. Ale idziesz. O. Chodź, chodź. No wchodź.
I can't move.
Dobra. Przeładuj. Dobra. Dobra. No ja pierdzielę. No przeładuj mi to, wypierdzielać mi stąd wszyscy. Co wy tutaj z tym macie? Przeładuj. Dobra. Jest kolejny, kolejny. Dobra. Okej. A, nie ma amunicji, dobra.
Dobra. Dobra, pykło to, pyk... Ała! Pykło to jest! Mamy klucz, klucz koło, ludzie. Trwa zapis, udało się. E, tutaj. Dobra. Mamy bardzo i to bardzo mało amunicji, moi drodzy. Jest katastrofalnie. Co tutaj mamy? Mamy coś do przeczytania. Ile mamy czasu? Okej. <clears throat> Okay. Dziennik oficera łączności. Dzień pierwszy. Dobrze, że uciekłem na promenadę. Są tu zapasy, jedzenie i napój. Wciąż słyszę, jak te stwory czają się za, za drzwiami. Ha, tu na pewno nie wejdą. Nie wiem, czy ktoś poza mną przeżył, ale na pewno sobie poradzę. Dzień drugi. Szlag, bydlaki włazły przez wentylację. Zabiję je, zanim wyrządziły mi krzywdę. W końcu mam za sobą solidny trening. Czapki z głów. Dobrze, że nie spałem i chyba już nie zasnę. Dzień trzeci. Po wczorajszej niespodziance nie mogę zmrużyć oka. Moje nerwy są w strzępach. Gdzie są wszyscy? Jestem zmęczony. Niedobrze mi. Byle nie chorować. Zostanę tu. Oszczędzamy energię. Trzymam się jakoś. Chyba, chyba dzień czwarty. Gorączka. Oby potwory mnie teraz nie dopadły. Czuję się fatalnie. Wirus. Czy tylko katar. Mam na głowie guza. Boli, chcę z kimś pogadać. Tak bardzo samotny. Ile to już dni? Mam kolegę. Jak dobrze. Jest zabawny. Obo- opowiada żarty. Mnóstwo. Śmieszne. Śmieję się z nich. Jego twarz blisko. Przy mojej. On też taki... Tak myśli. Brak miejsca. Kłótnia. Chciał całe żarcie. Jadł mięso i pyszne mięso. Jego twarz. Żuję. Je. Nie ma mięsa. Wyglądał smacznie. Smakowita głowa. Ratunku. Nie mogę się ruszać. Uwięziony. Ja nie ja. Kto jest z mną? Pomocy, proszę. S O S, S O S. S O S, S O S. Miso, mi. Mi, mięso, mięso. Okej. Czyli po prostu zwariował albo się już przemienił i to był on, moi drodzy. Więc tutaj zbytnio... Aha, już wiem, co porobimy sobie. Okej. A tutaj już chyba... Tak, nic. E... Okej. No ja pierdzielę, ej. Okej, jeszcze trochę tutaj jest. E, przeładuj. Okej. Dobra, mamy ostatnie cztery e, naboje. Tu mamy trzy, a tu jeden, więc jest genialnie, moi drodzy. E, tutaj coraz lepiej.
No jest coraz lepiej tutaj, no mało amunicji, no ale no cóż. E, tu też jeszcze mieliśmy to do wybuchnięcia. O! A momo. E, już nie aż tak mało, moi drodzy, do shotguna. E, tutaj też nic nie ma, mamy trzy apteczki, więc e, jest dobrze. Tutaj też nic nie ma. Więc e, tutaj możemy pozbierać amunicję. Ogólnie, czy tutaj mamy ogólnie tak? Ok, przeładowane. E, tutaj też przeładujmy. Od razu tu mamy koło. E, więc zaraz sobie to tutaj zrobimy. Tutaj też mamy koło. Ok, tutaj mamy koło. Ale nie, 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 wyjdź mi stąd, wyjdź mi stąd. Ja chcę na razie iść tam. Kurde, ja pamiętam, jak kiedyś tutaj w to... Tutaj w to grałem i się bardzo, bardzo męczyłem. Okej, więc tutaj jesteśmy, okej. Ale tutaj nie wyjdziemy zbytnio, no to cofaj się, cofaj się. E, więc lecimy tam, moi drodzy, zobaczyć, co się tutaj będzie odpierdzielać. Więc e, tutaj tak, jedziemy. Zobaczmy, co tutaj winda. Nie działa, to musi być zablokowane. E, i co teraz? A, okej, dobra, jakiś panel. E, więc jakoś tutaj takie... A, tak. Okej, V. I teraz? A gdzie mamy w ogóle jechać? E, tak. E, nie to, tylko... E, mapa. A, gdzieś tam, dobra. E, więc teraz chodźmy tu. Chodź. Mostek, pokład. Pokład? Nie wiem, tutaj, nie wiem gdzie jadę w ogóle. E, tutaj na mostek, tutaj coś mamy. Tutaj trzy amunicje do strzelby. E, tutaj mamy coś, tutaj. Ogólnie tak, dwa granaty. Ojej, ile granatów, ej. E, tutaj coś mamy, fajnie. Tu mamy żyćko. E, tu mamy co? Jest czytnik. Nie, nie mamy karty w ogóle tutaj. Ogólnie czytnik, okej, czytnik. To czyli nie wejdziemy tutaj na tamten mostek, więc i tak tak będziemy się musieli e, cofnąć, więc i tak czy siak tam nie wejdziemy. <clears throat> Więc chyba tutaj wszystko, co mogliśmy, to pozbieraliśmy, moi drodzy.
Teraz mostek. Może na mostek? Zobaczymy, czy coś tam jest. Eee, wątpię tutaj. Bo mamy już ten klucz kółko, więc możemy tutaj coś sobie obadać w sumie, ale czy tutaj chyba już byliśmy w ogóle? No i tutaj nic w sumie nie było. Ogólnie takiego, żeby coś tutaj, no tutaj nie. To chodźmy na promenadę, moi drodzy. Tutaj mostek, to tutaj byliśmy, tutaj też przyszliśmy. Więc chodźmy z powrotem na promenadę tutaj. Ogólnie tutaj tak na nas nic nie czeka. Więc od razu na promenadę. Eee, tutaj promenada. <clears throat> I tam po prostu cofniemy sobie dalej. O ile będziemy umieli sobie cofnąć, moi drodzy. Okej, więc chodźmy tutaj. No teraz niestety musimy sobie, jak dobrze wiem, zawrócić. Już tam, tam hen, hen daleko, więc zaraz tam będziemy tutaj widni. Ogólnie. Czekajcie, czy tutaj nie ma też czegoś, żeby... O, tutaj coś też jest, nie? Czy tam? Stamtąd przyszliśmy chyba, nie? Ogólnie. A, tutaj coś jeszcze jest, czy... A, tutaj coś jest, czy nie? Ej. Bo tutaj my stąd przyszliśmy. Ale czek-, czekajcie, czekajcie. F. Skocz mi stąd. Tutaj coś jest, ale... Pytanie brzmi, czy to idzie otworzyć w ogóle. Bo aż jestem ciekaw. Czy to jako tako idzie otworzyć ta brama? <clears throat> Znaczy fajnie by było otworzyć to. Ogólnie. Nie wiem, po co to zrobiłem, ale zrobiłem. Ogólnie. Więc chyba tutaj też nic nie zrobimy z tym. Yy, więc ogólnie. A może mamy coś na odległość zrobić? Nie wiem. Bo mamy teraz ta snajperka w ogóle. O, no nie. Okej, tam też nic nie ma. O, w sumie tam i tak nie przejdę. Czekajcie.
Tutaj nic nie ma. Bo cały czas ktoś czaskał jakaś, ale... E, ja nie wiem pewnie, moi drodzy. Więc... E, chodźmy jeszcze tu. E, czy tutaj na pewno nic nie ma? Nikaj. Chyba jakaś u góry. Czy mi się wydaje? Tutaj nie, tu nie. E, tu nie. Chodźcie tutaj coś zrobić. Okej. Czy to, czy to było jakaś tu? Nie. Okej, czy to było jakaś jeszcze tutaj, czy... No raczej nie. Dobra. Okej. Tutaj jest exit. Tutaj nic nie ma. Eee, tutaj w sumie też nic nie będzie. Ogólnie. No. <clears throat> Więc ja nie wiem, czego tutaj szukać w ogóle. Więc mam jeszcze no tutaj to. I tyle. I tu mamy no te drzwi, nie? Jep. Ale te drzwi mnie nie interesują. Czekajcie, pokażcie mi no tutaj tą górę. Te drzwi byli kaś, to są tamte, ja? A, to jest to, co tam my zrobiliśmy, dobra. Dobra, tutaj już w sumie nic nie wymyśla tak zbytnio. Chyba z otwarciem tych drzwi. No. No ja nie wiem, ja nie wiem. Coś tam, ktoś tam coś czasko. Ja nie wiem co, więc stąd idziemy w ciul. Ja nie będę się tutaj stresował, moi drodzy. Eee, bo i tak tutaj już chyba nic nie zdziałam. Eee, więc cofiemy się tyle, ile mogę, więc mam nadzieję, że jakaś tam też będzie zapis. Ogólnie. Więc teraz lecimy. Eee, eee, tak. Pytanie, czy tędy wyleziemy teraz? Chyba ja, nie? Jasne. Czekajcie, ty, czy tutaj coś jest? I właśnie to, to jest ta brama z drugiej strony tutaj. Przesłona opadła, aha.
Tutaj. No i tak nic nie zrobimy, więc e, musimy się cofnąć chyba. E, no. Tak chyba najlepiej będzie, moi drodzy. E, tutaj. Aha, zapomniał teraz. E, fajnie jak jeszcze tutaj by był jakiś zapis ogólnie. No, o, jest zapis, moi drodzy. Więc tam mamy już te kółko, więc jeszcze, ja jeszcze bym poszł. Bo my mamy właśnie iść tam. E, ogólnie. Tylko, a tutaj coś, a nie, tutaj mamy iść. Tylko tam coś jeszcze jest. No zanim tutaj pójdziemy do tego głównego, to jeszcze pokażcie mi to tutaj. E, o. Tutaj też możemy iść. A czy stąd będzie przypadkowo nie przyszli? Chyba ja. O nie, dobra. Stąd chyba przyszli, moi drodzy. Jep, no ale ładuj się! Ile mam czekać na te drzwi? A nie, bo tutaj kotwica trzeba. Ale czekajcie, czekajcie, bo tam coś jeszcze mamy. Eee, tutaj, aha, to jedna karta, dobra. Dobra, dobra. To my się możemy cofać. Bo tu i tak kotwica potrzebna, to tam nic nie, nie zdziałamy. Ogólnie, więc teraz też musimy czekać i czekać, bo tutaj na nos nic, nic na nas innego nie czeka ogólnie. Więc teraz tutaj czekamy. Okej. Więc teraz no pójdziemy jeszcze luknąć tam na samą górę. Tam my byli na początku odcinka. Eee, tam sprawdzamy i dobro potem tutaj pójdziemy. Nie, o. Okej, okej. Tutaj coś mamy. Tutaj my coś mieli w ogóle. O, tutaj, tutaj. Więc jeszcze tutaj pójdziemy. Moi drodzy. I zakończymy ten odcineczek. E, tutaj. Dobra, ja mam nadzieję, że będzie jakiś zapis też. E, no. Fajnie jakby był. Dobra, tutaj też coś na pewno będziemy mieli. No nie wiem, czy będzie zapis. Aha. Więc tutaj chyba też takiego czy nic ciekawego nie będzie. Ale coś tu, coś że tutaj będzie jakiś boss. Drzwi zablokowane. E, odkryć mi to, moja droga lady. I co, jadymy z tym.
Ale to, to, jak to musi być teraz jakoś? A jak to musi być, tak? Aha. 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 A to ja muszę jakoś... Aha. A, tak. Dobra. Tak, to tak. Czyli to musi jeszcze iść jakoś tutaj inaczej. Czyli nie. Tak. Okej, mamy to, moi drodzy. Jest, udało się kwadracik zrobić. Eee, moi drodzy. Ale tutaj chyba nic takiego ciekawego nie będzie, no. Więc... Dobra, moi drodzy, to się zrobimy już w następnym odcineczku tutaj. Więc co, ja serdecznie zapraszam do następnego... Zapraszam do poprzednich odcinków, do nadrobienia materiałów, jeśli ktoś nie widział, serdecznie zapraszam. E, widzimy się już za tydzień o godzinie osiemnastej zero zero. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia, elo, na razie.